Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. To była zwykła lekcja, podczas której uczniowie po cichutku, oczywiście poza okiem nauczyciela, próbują urozmaicać sobie czas drobnymi żarcikami. Tak też na porannych zajęciach odstresowywały się trzy koleżanki w szkole w Tanganice. Dokładnie w wiosce Kashasha. Oczywiście początkowo starały się trochę wstrzymywać chichot, ale w końcu nie wytrzymały i rozbawione zaczęły się śmiać. I być może nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że dziewczynki, a potem ich koleżanki oraz koledzy skończyli się śmiać półtora roku później. To jedna z najdziwniejszych dolegliwości w dziejach świata, a zaczęto ją badać od razu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Wówczas ta pamiętna lekcja zupełnie wymknęła się nauczycielce spod kontroli. Kobieta nie rozumiała, co się wydarzyło. Dziewczynki śmiały się tak bardzo, że nie mogły przestać, ale to nie było normalne. Wydawały się tym zdumione, zmęczone. Widać było, że wszystko to nie jest naturalne, ale nie mogły przerwać ataku śmiechu. Nauczycielka, sądząc, że być może coś groźnego unosi się w klasie i dzieci to wdychają, natychmiast zabrała uczniów na świeże powietrze i kazała im stanąć spokojnie na placu przed budynkiem. Wydawało się, że trzy przyjaciółki odetchną świeżym powietrzem i będzie po problemie. Niestety jednak było dokładnie odwrotnie. Nie tylko nic się nie poprawiło, ale śmiech wydawał się być zaraźliwy. Najpierw do trzech koleżanek dołączyły pojedyncze głosy śmiejących się dzieci, ale po chwili była ich już setka w wieku pomiędzy dwanaście a osiemnaście lat. Zrobiło się bardzo groźnie nie tylko dlatego, że widać było, iż dzieci najwyraźniej zapadły na jakąś chorobę, ale także ze względu na inne zachowania towarzyszące atakowi śmiechu. Dzieci przewracały się, dziwnie pląsały, podskakiwały, a te, które nie mogły sobie poradzić z tym, co się z nimi dzieje, były nawet agresywne. Rodzice i nauczyciele zrozumieli, że zagrożeń zaczyna przybywać. Podskakujące i zanoszące się dziwnym śmiechem dzieci były trudne do nawodnienia, nakarmienia, zbadania. Trudno też było marzyć o tym, by położyły się spokojnie spać. To groziło wyczerpaniem, a nawet nagłym końcem życia dzieci. Początkowo wszyscy mieli nadzieję, że to jednak wszystko minie i wróci do normy.
Niestety jednak nie stało się tak przez wiele, wiele tygodni. Ostatecznie pod koniec marca, czyli po dwóch miesiącach od ataku śmiechu trzech dziewczynek, szkołę zamknięto. Niestety wydawało się, że dzieci zarażają śmiechem kolejnych mieszkańców wiosek, co jasno dowodziło, że problem nie leży w samej szkole czy na jej terenie. Z drugiej jednak strony dolegliwości były groźne głównie dla dzieci. Ostatecznie z problemem borykało się już dwieście siedemnaście osób w osadzie Nshamba. Stan chorych robił gigantyczne wrażenie, ponieważ młodzi mieszkańcy Tanganiki oprócz tego dziwacznego pląsu wyginali się, płakali, a w końcu przewracali. Widać było, że są kompletnie zdezorientowani i przestraszeni. Mniej więcej w maju wydawało się, że stan tych najciężej chorych znacznie się poprawił. Wracali do zdrowia. Szkoła więc otworzyła swoje podwoje, ale w czerwcu dziwaczny problem niestety powrócił. Przymusowe wakacje upłynęły pod znakiem rozprzestrzeniania się problemu. W końcu dotyczył on już około tysiąca osób w całej Tanganice. Zamknięto czternaście szkół i nikt nie miał rozsądnego pomysłu, jak sobie z tym radzić. Przyjęto nawet, że być może ktoś celowo rozprzestrzenia tę chorobę, żeby zatrzymać rozwój intelektualny młodych ludzi na tym terytorium. Być może szkolenie dzieci komuś się nie podobało. Wytypowano nawet takie osoby spośród lokalnej społeczności. Próbowano oskarżać ich o celowe działanie, ale żadnych rozsądnych dowodów nie było. Nie pomogły badania próbek wysłanych do Europy, konsultacje ze specjalistami różnych dziedzin i własne badania miejscowych. Nikt nie miał pojęcia, co się dzieje. Jednak podejrzewano, że za stan dzieci mogą być odpowiedzialne jakieś toksyny czy wirusy, które są jednak tak rzadkie i specyficzne dla tego terenu, że inne laboratoria, to znaczy na innym terenie, nie mają próbek, które można byłoby porównać z tymi, które przesłano z terytorium ogarniętego dziwną chorobą. Musiałoby to być coś charakterystycznego typowo dla Tanganiki. Nikt jednak nigdy nie dowiedział się, co to było, bo nagle po osiemnastu miesiącach wszystkie objawy po prostu ustały. Ciekawym wyjaśnieniem, które pojawiało się w kontekście tej sprawy, było to psychologiczne, które zakładało, że dzieci odreagowały ogromne napięcie związane z odzyskaniem wolności przez Tanganikę i koniecznością dostosowania się całych rodzin do nowych realiów. Oczywiście nie chodziło o to, że małe dzieci przejmowały się polityką czy nowym ustrojem. Bardziej czuły wielką presję, by się uczyć, rozwijać, stać się zaradnymi młodymi osobami, które poradzą sobie w całkiem nowym świecie, w którym się nagle znalazły.
Stres, który wtedy się w nich gromadził, nie mógł znaleźć ujścia i nagle, gdy trzy pierwsze dziewczynki wydawały się poczuć o wiele lepiej na skutek jakiegoś psikusa, który je bardzo rozbawił, reszta, niejako zarażając się tym śmiechem, nagle znalazła wyjście ze stresującej sytuacji. Spontanicznie rozładowała emocje. Dowodzi się również, że sam śmiech wcale nie musiał przynosić rozluźnienia, jak ma to w zwyczaju, ten taki zupełnie typowy. Mogło też chodzić o to, że był to śmiech histeryczny, nerwowy, związany z emocjami, ale wcale niekoniecznie dobrymi. Wiele osób pod wpływem stresu zamiast płakać, zaczyna się uśmiechać, a nawet śmiać. Być może na lekcji poruszano tematy, które zestresowały całą grupę, a reakcja trzech dziewczynek była niejako podpowiedzią dla organizmów innych dzieci, że wszyscy są już przeciążeni. Stres zamienił się w zbiorową histerię objawiającą się w ten sposób. Zresztą wielu badaczy tej sprawy podnosi, że tak naprawdę nauczycielka nie musiała nawet mówić niczego szczególnego, ani zachowywać się w opresyjny sposób. Po prostu do tej pory wszystkie dzieci uczyły się od swoich rodziców i dziadków i w ogóle od bardziej doświadczonych osób w plemieniu. Cały czas były ze swoimi bliskimi w warunkach, które znały. Nagle zostały zgromadzone w szkole. Nigdy wcześniej tu nie były. Szkoły misjonarskie były nowością. Miał ich nauczać ktoś zupełnie obcy, a tak naprawdę dzieci w ogóle nie wiedziały, co ich czeka w tej szkole. Jak w ogóle rozumieć tę sytuację? Kim jest dla nich nauczyciel i czy powinien wpływać jakoś na relacje z ich bliskimi? Szkoły misjonarskie chciały oczywiście szerzyć klasyczną naukę, oświecać dzieci plemienne, które jednak dotąd zupełnie naturalnie nasiąkały całkiem inną wiedzą, zwyczajami, tradycjami, siłą rzeczy zupełnie odmiennym podejściem do życia. Nagle czuły niemożność pogodzenia tego, co im wpajano od dzieciństwa, z tym oświeceniem płynącym ze strony nauczycieli. Być może było to dla nich za dużo. Dziwne jest jednak to, że przecież z ogromnymi problemami związanymi ze zmianami politycznymi w Tanganice borykali się również dorośli, przed którymi stanęło wiele wyzwań i ważnych decyzji. A jednak oni byli zupełnie odporni na te ataki śmiechu. Tłumaczy się to jednak tym, że młody organizm z niedojrzałym jeszcze układem neurologicznym, rozchwianymi emocjami i często nawet nadwrażliwą psychiką był dużo bardziej podatny na stres i na naśladownictwo.
Zresztą, jak się okazuje, tego rodzaju przypadków na całym świecie było dużo więcej i większość zanotowano w zakątkach globu zmagających się z napiętą sytuacją polityczną lub społeczną. Obecnie szacuje się, że na całym świecie wystąpiło już około osiemdziesiąt przypadków zbiorowej histerii, a wszystkie łączy to, że pojawiały się w środowiskach nękanych stresem lub przemęczeniem i zazwyczaj dotyczyły dzieci i nastolatków. Przykłady można by więc podawać bardzo długo, ale może nawiążę do wydarzeń z dwudziestego pierwszego wieku. Jedną z bardziej charakterystycznych tego typu historii była ta dotycząca szkoły w Portugalii, gdzie w maju dwa tysiące szóstego roku dziwne objawy wystąpiły u ponad trzystu uczniów z czternastu lokalnych szkół. Najbardziej niezwykłe było to, że objawy były identyczne do tych, których doświadczyli bohaterowie popularnego wśród nastolatków serialu Truskawki z cukrem. W jednym z odcinków, które były emitowane w tym czasie, bohaterowie odkryli na swoim ciele tajemnicze kropeczki. Cierpieli na zawroty głowy i problemy z oddychaniem. Wirus, bo to on miał odpowiadać za te dolegliwości, był niestety tak groźny, że mógł zakończyć życie chorych. Tak było w serialu, który jednak przeniósł się do rzeczywistości, a nagle dzieci zaczęły skarżyć się na wysypkę, miały wyraźne kłopoty z oddychaniem, cierpiały również na migreny. Zamknięto szkoły i rozpoczęło się śledztwo. Szukano przyczyn. Podejrzewano, że ktoś mógł podać coś dzieciom, rozpowszechniać jakąś substancję w lokalnych szkołach. Być może handlować czymś groźnym. Możliwe było również rozpylenie jakiegoś gazu przez szaleńca, który podróżował trasą od szkoły do szkoły. W końcu jednak uczniowie zaczęli powoływać się na serial, który ich zdaniem niósł rozwiązanie zagadki. Podejrzewali, że choroba wcale nie była fantazją scenarzystów, ale sposobem na ostrzeżenie nastolatków przed realnie zbliżającym się mikrobem, który niestety zdążył ich już dopaść. Wtedy na sprawę spojrzano zupełnie inaczej i w końcu Instytut Ratownictwa Medycznego w Portugalii oznajmił, iż była to po prostu zbiorowa histeria na tle serialu. Myślę, że sprawiedliwie będzie trochę się cofnąć, aby pokazać, że nie jest to zjawisko, które wymyśliła cywilizacja dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. W lipcu tysiąc pięćset osiemnastego roku około czterysta osób rozpoczęło dziwny taniec w Strasburgu, w Alzacji.
Cóż dziwnego może być w tańcu na ulicy, szczególnie kiedy ma się w pamięci sceny z brazylijskiego karnawału. Niestety, plaga nie miała nic wspólnego z zabawą, ponieważ biedni mieszkańcy Strasburga pląsali, wyginali się i podskakiwali przez kilka dni. Wielu z nich niestety tego nie przetrwało, odchodząc z powodu zawałów i udarów oraz odwodnienia. A wszystko to zaczęło się od niejakiej Frau Troffea, bo to ona była pierwszą osobą dotkniętą tą dziwną przypadłością. Jeśli chodzi o to, czy przekaz jest prawdziwy, to co do tego raczej nie ma żadnych wątpliwości. Dokumentacja historyczna jest bardzo szeroka i różnorodna. Zarówno lekarze, księża, jak i kronikarze poświęcili tej sprawie bardzo dużo miejsca, a ich zapiski z grubsza się pokrywały, co powodowało, że można było uzyskać mniej więcej jednolity obraz sytuacji. Wszystko wskazuje na to, że nie mogło być mowy ani o atakach padaczki, ani jakichś dziwnych konwulsjach. Był to taniec, który wydawał się do pewnego stopnia estetyczny, a w każdym razie ruchy sprawiały wrażenie jakby zaplanowanych. Nie było to tak, że chorzy po prostu bezwładnie się trzęśli. Ich ręce i nogi, jak czytamy w dokumentach z tamtych czasów, wykonywały konkretne ruchy. Kiedy po tygodniu pierwsi chorzy, o ile przetrwali, mogli się pożegnać z objawami i wreszcie wypoczywać, to inne osoby zaczęły cierpieć z tego samego powodu. W sumie po miesiącu na wszystkich ulicach miasta tańczyło już około czterystu osób. Niestety, lekarze nie mieli pojęcia, co się dzieje, chociaż od razu kazali sobie wybić z głowy mieszkańcom wszelkiego rodzaju nadnaturalne wyjaśnienia. Wydawali się rozumieć, że przyczyną może być choroba, której oni niestety jeszcze nie znali. Bardzo mgliście zaczęto kojarzyć to, co się dzieje, ze stresem, zdenerwowaniem, jakiegoś rodzaju nadpobudliwością. Genezę tańca enigmatycznie nazywano gorąca krew. Oczywiście sugerowało to jakiś temperament, nieokiełznane siły witalne. Wygląda na to, że lekarze stwierdzili, że skoro te osoby potrzebują ujścia dla swojej wewnętrznej energii, to trzeba im stworzyć do tego warunki. To też mieszkańcy przygotowali specjalne sale i miejsca w mieście, nawet sceny, by chorzy mogli swobodnie tańczyć w ten sposób. Jednak zamiast uspokoić trend, lekarze tylko go podkręcili. Pacjenci, niejako zachęcani do tego dziwnego ekstrawertyzmu, jak najbardziej poddawali się chorobie. Doszło do takich absurdów, że przy grupach tancerzy ustawiali się muzycy, aby wykonywać utwory, które będą uprzyjemniać pacjentom leczenie.
Jak bardzo było to absurdalne, świadczą zapiski co przytomniejszych świadków, którzy wyraźnie widzieli, że chorzy nie mają żadnego wpływu na to, co się z nimi dzieje. Ich oczy wyrażają ból i strach, a w chwilach, gdy udało im się nawiązać z kimś przytomny kontakt wzrokowy, starali się wyrazić swoją rozpacz. Wśród nich byli i dorośli, i dzieci, kobiety i mężczyźni. Wszyscy w końcu mdleli ze zmęczenia. Tego rodzaju epidemie tańca wybuchały w historii świata wielokrotnie, od siódmego wieku aż do siedemnastego, kiedy nagle wszystko się skończyło. Oczywiście tłumaczenie dotyczące zbiorowej histerii jest dość powszechne i całkiem akceptowalne, choć z drugiej strony nie uznaje się go za pewnik. Ja osobiście uważam, że objawy te mogły nie mieć nic wspólnego z histerią w takim sensie problemów emocjonalnych czy psychicznych. Wiązały się bardziej z problemami neurologicznymi. Mam takie wrażenie, że być może układ nerwowy w wyniku infekcji, jakiegoś zakażenia wirusem, grzybem, bakterią po prostu przestał normalnie funkcjonować. Niektóre z odmian tych wybuchów nieposkromionej chęci tańca przypominały bardziej zespół Tourette'a, co również być może podpowiadałoby trop powiązany z nieprawidłowym funkcjonowaniem układu nerwowego. Zresztą wielu badaczy faktycznie zdecydowanie opowiada się za tym, że symptomy należy rozpatrywać w kontekście tych podobnych do objawów zapalenia mózgu czy skutków tyfusu. Oczywiście to nie tak, że te konkretnie choroby mogły odpowiadać za te zachowania, ale mechanizm mógł być zbliżony. Z kolei wielu innych badaczy uważa, że wszystkiemu winne jest zatrucie sporyszem zbożowym, który w średniowieczu nazywany był ogniem świętego Antoniego. Sporysz uwielbia wodę, ogólnie wilgoć. Rozwija się wtedy jak szalony. Podczas powodzi bezwzględnie poraża żyto i inne zboża. Niestety kontakt z nim, spożycie go, może powodować konwulsje, halucynacje i wiele innych objawów. Z kolei adwersarze tych naukowców mówią, że część objawów faktycznie się zgadza, ale inne nie pasują. Nie brakuje tych, którzy sądzą, że wyjaśnieniem są po prostu kulty religijne. Fascynują i przyciągają one wiele osób właśnie tym tanecznym transem, uniesieniem. Być może wyznawcy jakiegoś kultu chcieli się po prostu w nim realizować, ale ponieważ na wielu terenach było to absolutnie zakazane, rytuały mogły być odprawiane tylko pod pozorem tanecznej manii, jak czytamy w Wikipedii.
Jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie o tej sprawie. Czy sądzicie, że jest możliwe, aby kilkaset osób w jednym czasie przeżywało stres tak silny, że możliwa byłaby jedna wspólna reakcja? I to tak niezwykła. Oczywiście, jeśli chodzi o ten serial, raczej nie mam wątpliwości, o co chodziło. Myślę, że wszyscy pamiętamy, jak to było na przykład z Pokemonami, ze zbieraniem kart z piłkarzami, teraz z lodami ekipy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo młodzi ludzie naprawdę są ogromnie podatni na wszelkiego typu manipulacje. Jeżeli coś ich zafascynuje, stanie się modne, wszechobecne, atrakcyjne, to naprawdę płyną z nurtem. Sądzę, że truskawki z cukrem to coś, co zadziałało mniej więcej na takiej zasadzie. Wszyscy pewnie kiedyś oglądaliśmy Beverly Hills i ubieraliśmy się na przykład tak jak bohaterowie tego serialu. I to było normalne, modne, wszechobecne. Rzecz jasna, nie jest to to samo, ale przyznacie, że mechanizm jest podobny. Naprawdę popularny serial potrafi zawrócić młodym ludziom w głowie. No zresztą nie tylko młodym. Natomiast co do innych przypadków mam już nieco więcej wątpliwości. Pierwsze trzy dziewczynki siedziały blisko siebie. Owszem, mogło to wyglądać tak, jakby się śmiały razem z jakiegoś żartu, ale być może po prostu były jako pierwsze w tym samym miejscu narażone na czynnik, który wywołał te objawy. Ponadto sądzę, że tak naprawdę w tym czasie na bieżąco nikt tam nie przeprowadzał żadnych stosownych badań. Owszem, wysyłano jakieś próbki, ale nie wiemy, kto te próbki pobierał, jak zabezpieczał, właściwie od kogo, co sprawdzano. Być może gdyby wtedy, kiedy wszystko się rozgrywało na miejscu, pojawiło się jakieś mobilne laboratorium i profesjonalni analitycy, medycy, można byłoby powiedzieć o wiele więcej. Zbiorowa histeria, no owszem, jest oczywiście możliwa, ale też mam wrażenie, że stała się taka trochę modna. Kiedy nie wiadomo, co zrobić z tym fantem, kiedy jakaś duża grupa ludzi mówi coś dziwnego, co trudno udowodnić, albo wręcz się nie da, bo, bo większość z nas niestety nie potrafi cofać się w czasie, to najłatwiej powiedzieć, odbiło im. Oczywiście byłoby to nie do końca poprawne politycznie, więc mówi się na to zbiorowa histeria. I nie przeczę, że często jest to prawda, ale czy zawsze i właściwie na jakiej podstawie takie wnioski są wyciągane? Jednak może wy jesteście całkowicie przekonani do tego, że to właśnie ten powód. Chyba że to ten sporyż. Jeśli nie on, to może jakiś inny szkodnik, który produkuje toksyny, z którymi mieszkańcy tych rejonów mieli kontakt.
Zastanawia mnie także, dlaczego to wszystko skończyło się tak nagle. Przez tyle wieków regularnie epidemie tańca powtarzały się. Potem już nigdy. Zupełnie tak, jakby czynnik, który je powoduje, zniknął. A przecież stres, napięcie są aktualne w każdych czasach, niestety. Dajcie znać, co o tym myślicie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za towarzystwo, ściskam Was mocno i do usłyszenia.